Losowe skiny, nuda. Losowi proplayerzy byli. Natomiast losowi handlarze to coś totalnie nowego, wymyślonego przez Lachlana.
Okej, Jacob, ale o co w tym chodzi?
Już tłumaczę. W nowym sezonie Epic Games dodało handlarzy, u których możemy kupować różne rzeczy za złoto. To złoto. Tych handlarzy na mapie jest 40. Natomiast w mojej szafce jest ich 24. Tak całkiem, całkiem myślę. Okej, ale co robimy? Po pierwsze ustawiamy losowego skina. Następnie odpalamy giereczkę solo. I właśnie podczas tej gierki możemy grać tylko i wyłącznie przedmiotami kupionymi u tego handlarza. Wow. Oczywiście 40 tysięcy polubień równa się kolejny challenge, który wy wybieracie w komentarzach tam na dole. Standardowo z góry dzięki za wpisanie kodziku Jacob w sklepie oraz zasubowanie kanału z dzwonkiem również tam na dole. A teraz zapraszam do oglądania. Rybcia? I to rybcia wojownik? Totalnie nie mam pojęcia, gdzie ona jest. A, okej, dobra, już widzę, gdzie ona jest. A, jeszcze jedno. Jeżeli ktoś z was planuje robić zakupy na jakjacob.pl i chce, żeby paczki dojechały przed świętami, to im szybciej, tym lepiej. To wszystko, a ja już lecę szukać rybki. Czemu? Ja jej nie widzę. Jest rybka. Dzień dobry. Rozmawiaj. Pistolet maszynowy z tłumikiem. Kup, wyrzuć, tylko to. Spadamy. Halo, czy ktoś tu jest? Jest, słyszałem. Gdzieś za mną. A bo się chata cała pali. A tam jest typ, ale ja go nie widzę. Co się dzieje? Ty różowy wariat. Co ty robisz, byczku? Ty masz pompę? O nie, on ma pompę, on ma pompę, on ma pompę. Dobra, zabiłem go. Bierz złoto i spadamy. Ale że skar mi wypada ze skrzynki. Wow, jakiś ziomek do mnie strzela, ja nie mam nic. Do tyłu, Jacob, do tyłu, Jacob. Skrzyneczka, bandaże, fura, spadam. Szybciej, drift. Dobrze, wchodź tutaj. Dobra, tutaj mnie chyba ziomek nie znajdzie.
2 seconds later.
Tam jest. Podjeżdżamy. Ten typ ucieka, czy o co chodzi? Skakujemy na dach. O kurde. Kolego drogi, no nie, no ty masz za dobrą broń. On jakieś rybki sobie łowi, co to jest? Dobra, dostał, on ma mało. Walcz ze mną, walcz! No ty nie możesz tego wygrać, byku. Zaraz mi się ammo skończy. Przecież ten item daje takie low obrażenia, że to jest hit. Rybka. Rybka punktu zerowego? Co to robi? Jemy. Nie czaję. A dobra, to działa jak te kryształki. Już czaję. W sumie mega spoko pod movement, tylko nie wiem, ile to trwa. Ale czerwone Lambo lepsze. Ziomek jakiś? No nie, no przecież umrę. Może pomyśli, że jestem jakimś bambikiem, bo się tak chowam. Zostaw mnie z wyrolu. O kurde, on ma pompę. To źle. Impuls. Spierdzielaj, Jacob, szybko, szybko, szybko. Ja umrę na 100%. Minisy. Dziękuję, Epic.
2 days later.
Dobra, idę go znowu podjechać. On tam jest. Dobra, laser z PMA. O kurde, przecież Artur Aim typowy. Co on robi? Co on robi? On nie wie o mnie. Ja mu wchodzę na plecy. Dobra, nie wchodzę mu na plecy. On się leczy bigiem. Przestań się leczyć. Jak ma zero pingu, nie? Okej, dobra, nie ma zero pingu. Ja go teraz mogę spróbować przejechać. O kurde, ja nie mam maców. Mam go. Jest pode mną, a tu jeszcze jeden ziomek. Wytyfy. Jest tragicznie. Jesteś tutaj, mam cię. Chodź, podmieniłem. Może nie jakoś super. Dobra, mamy to, mamy to, muszę to wygrać. O nie, on to edytuje. Zostaw to. Byczku, zostaw to, mówię do ciebie. O nie, mam gościa na plecach. To się nie mogło dobrze skończyć. I się nie skończyło.
Co to za skin? Dobra, przynajmniej widzę na mapce, gdzie on jest. Lecimy. O, mam go. Rozmawiaj. Snajperka za 245 golda. Kupujemy. XD. Ja muszę walczyć na dystans. Nie, no jeszcze jakiś typ do mnie strzela naprawdę. On mnie goni. Schowaj się. Proszę, żeby on mnie nie zobaczył. Proszę, żeby on mnie nie zobaczył. Dobra, on mnie nie widzi, jest idealnie. Nie, on tu wraca. Wytyfy. Proszę nie wchodź tu, proszę nie wchodź tu, proszę nie wchodź tu. Jest najgorzej, no przecież co on robi? Poddaszek na spokojnie. Nie mam szans tego przeżyć. Chowaj się, Jacob. Ryba Rift. Mam ją pierwszy raz. Idealna do uciekania, więc spoko. Tam jest typ. Okej, on mnie nie widział. Idziemy za nim. Nie no, typek wszedł do domku. Ktoś go podjechał. Walczą. Oni się zabili czy nie? Nie wiem, co oni robią. Ale mam to. O kurde, nie mam tego. Mam to. Nowy kill. O kurde, to nie był najlepszy pomysł. Pozdro. Z fartem mordeczko. Rifcik. To się nie uda. Gdzie jest łódka? Czemu nie ma łódki? Mam łódkę. Żartowałem, nie mam łódki. Rybka. Mam 20 maców. Ziomek chyba chce mnie przejechać, spoko. Tak też można, byczku, nie ma sprawy, nie? Zostaw mnie. Powiedziałem zostaw. Wsiadam. Spadamy. Muszę uciec, muszę uciec, muszę uciec. Skacz, Jacob, skacz! Tutaj jestem bezpieczny. Tu jest typ. Trafiłem go, let's go. I tu jest jeszcze jeden typ. Samochód, idealnie. No to spadamy do strefki. Czy ja mogę szybciej jechać, czy nie mogę, no? Tam jest typ. Dostał. Muszę tego typa zabić. No nie trafię. I mam kolejnego typa na plecach. No to ja już chyba nigdzie nie ucieknę. Jeszcze ziomek na mnie wjeżdża, ta? Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ja nie chcę patrzeć, jak umieram. Pozdro. Z fartem. No to fajnie. Jest i on. Rytm. Kup. Pozdro. Jak dostanę jakąś bombę, to wychodzę. Pode mną jest typ. On o mnie nie wie. O kurde. Co on robi? Dobra, ja go odrzucam, a on to mnie nie odrzuca. Typie, walcz. No walcz, mówię do ciebie, dobra, leży. I kolejny. Ale dostał w czajnik. Mam jeden ammo. Przypał jest. Spierdzielam. Pompeczka. Idealnie. Podjeżdżamy znowu. Gdzie jest ten typ? Gdzieś tutaj? Za mną. Aha, on ma laga XD. Oho, kolejni się tam klepią grubo. No i się już sklepali. Advice Classic. Ale nie, bo jednak pikujemy. Zabudowujemy gościa. Albo on nas. Chodź tu. Dostał bombę totalną. O nie, ja to muszę przeładować. Ostatnia rampa i kolega leci. Zapraszam. Chodź tu, chodź tu. Gdzie on jest? Na mnie. Ale poleciał. Przeżył? Halo, jak ty to przeżyłeś? W krzaku siedzi. Nie da się patrzeć, widzowie, co goście robią. To odrzucanie w tej pompie w moim przypadku bywa takie zdradliwe troszkę, nie? Jakby częściej ja się tym obijam, niż kogoś tym obijam. Dajcie mi coś, proszę. Może ktoś tu jest. Jest typ.
Ale robię mu wjazd na głowę. Cyk! O kurde, on też mi dał bombę. To ja jednak uciekam, pozdro. Ej, kolega jest agresywny. Ziomek mnie podjeżdża, a ja mu daję z tego mały damage. Chodź tu. Ale dostał w czajnik. Zarąbiste to jest. Lecimy dalej po fragensiki. Halo, gdzie są jacyś ochotnicy? O, tutaj mam ziomka. Co on robi? Wytyfy. On jest za mną, przede mną, obok mnie. Ale przypał, ja mam 0 maców. On ma heavy sniper, co się dzieje? Jaki kozak. Czy on mnie goni? Ja nie wiem, gdzie on jest. Jest, przy mnie. O fuck. Czemu ja w niego nie trafiam? Dobra, trafiłem. I co ja mam teraz robić? Podjeżdżamy go. Czuję moc. Leży. Naprawdę on miał tą snajpę? Miał tą snajpę. Walić challenge, widzowie. Mogę sobie teraz ludziom niszczyć życie tak o. Jakiś chłop. O kurde, przypał. Wysadziło mnie to. Chłop myśli, że ja mu pozwolę zrzut podnieść. Walę tego chłopka na dziurę tak o. Cyk. I cyk. I elo. Jezu, ale to było głupie, co ja teraz zrobiłem. Jakiś chłop spamuje ze snajpy. Co to za snajperka? Ja nie czaję. Wytyfy. Podjeżdżamy gościa, bo mnie wkurza. No i dostał! I drugi raz dostał. On wybuchnie. Dostanie przecież 200 chyba, nie? Czy ileś tam. No i leży. No i super. I kolejny egzotyczny item. Co się dzieje? Mam kolejną strefę. S? Najlepsze jest to, że i tak wszystkie fragi zrobiłem tym rytmem. Czyli nawet nie oszukałem tak bardzo w challenge'u. Dzień dobry, kolego. Tutaj przyczepiamy ci czepiaki, bo sobie stoisz AFK. Fajnie, fajnie, że mama cię na obiad zawołała. Okej, teraz troszkę oszukałem. Halo, gdzie są moje fragi? Mam typeczka. On też ma mnie. Proszę się nie budować, dobra? Wow, drugi typek do mnie spamuje, wytyfy. Co oni robią? Jacyś nienormalni są ci goście. To jest teamowanie się na casualu. On wsiadł do samochodu, to jest tuchet, przecież ja go wysadzam od razu. To działa od razu na typa w samochodzie, ale dostałem snajpę. Ziomek ma 0. Ja w sumie też. O, zginął. Oj, byku, niestety, ale cię podjeżdżam. I to z miłą chęcią cię podjeżdżam, czaisz? Co ty robisz? Jezu, on myśli. I dobrze gra. No to będziemy się kręcić z jakimś chłopem 14 lat, widzowie. Wow, nie, ja umrę! Zrób to, Jacob, na spokojnie. Dobra, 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 pomyślałem o dziwo. Uspokój się. Co ten chłop robi? Chodzimy na HG. O kurde, ale mu dałem. Ale mnie ten ziomek irytuje. Co jest? Jest przypał. Uciekamy na dół. Jakieś potki? Nie ma nic. Zajdziesz do mnie, czy tak średnio, byku? On jest za mną. Wytyfy. Dostał. Dostał. Ja umrę od zona. 4 HP, widzowie. Jest koniec. Udaję, że kolapsuję. Na czym to się trzyma? No wytyfy. 40 HP mu zostawiłem. Dlaczego ja dostaję skina grubego? <clears throat> Swój do swojego ciągnie. Gruby musi być na grocie. A, gruby jest tutaj, a nie na grocie. Dzień dobry. Fioletowy charge shotgun. Proste, że kupujemy. Zlikwiduj wrogiego gracza, biorę. Jest tutaj. Na spokojnie podpływamy. Czajcie to, że ziomek mnie nie widzi? Wytyfy.
Dobra, zobaczy mnie na pewno. Dobra, super. Walcz, koleżko. On uciekł riftem. Lecę za nim. No i to mi się podoba, kiedy to ja gonię, a nie uciekam. Co on zrobił? Spalił piwnicę. To jest jakiś tuchet, wytyfy. Mam to. Aha, on teraz sobie wyjdzie górą. A ja go tutaj złapię i dostał. No muszę go zabić, przecież on nie może mieć dużo. Uciekł kolejnym riftem. Nie widzę go. Tam. Ograł mnie jak dzieciaka. No i gdzie on teraz jest? W mojej chacie, czajcie? Oj, byczku, to jest twój koniec. Dobrze, on ma minus 110. I on żyje. Jakim cudem ten typ żyje? Dobra, zabiłem go, let's go! Mamy to. Proszę o kolejnego frajera do zabicia. Dziękuję. O kurde, gostek jest na górze teraz. No to super. Czemu ja mam tylko pompę, no? Wjeżdżam w niego. Tam jest kolejny, dostał 50. Walcz. Ten ma 0, leży. I tu jest jeszcze jeden, tylko że ja teraz mam mało. Zabieram splesze, pozdro. Dzięki. Ten gościu jest na dole, ale dostał czapę. Najgorsze jest to, że ja też jestem na hita z pompy. Nie da się go podmienić, ma 0 pingu, dobra, leży. Apteczka na spokojnie. Następnym razem troszkę dalej poproszę strefę, bo za blisko. O kurde, jeszcze jakiś typek do mnie spamuje, no wytyfy. A jeszcze mnie podjeżdża ten typek, fajnie. Ogólnie to fajny typeczek, polecam wszystkim. Aha, i daj mi rampę przez moją rampę. Nie no, spoko. Co ty robisz, gościu? Ale mnie wkurzasz, ale dostałeś taką czapę. No walcz. Nieważne co zrobisz, zginiesz, cześć. Jestem za tobą, przed tobą i obok ciebie. Ale lucik to miał fajny. Gruby, biorę zadanie. Muszę tego chłopa zabić. Chodź walczyć, koleżko drogi. Mam cię? Jestem z tobą w boksie. Dobra, no super. Co to jest za jakieś spamowanie? Wow! Dobra, on zmisował, ja nie. Dobra. Walcz. Muszę cię zabić, byczku, mam takie zadanie. Siema. Czemu on jest ten? Żółty. Zabieramy itemki i chillujemy. Został mi ostatni chłopek. Wow, co to jest? Nie no, jakiś bóg snajperki mi się trafił. Ja bym się uleczył na spokojnie, wiesz? Może pomyśli, że jestem na górze, a nie na dole? Dobra, tak pomyślał, jest git. On mnie podjeżdża. On nie jest zbyt pozytywnie nastawiony do mnie. Złość piękności szkodzi, proszę pani. Kiedyś tak powiedziałem pani od polskiego i nie była zbyt zadowolona, ale może on się ucieszy. O kurde. Z box like a fish dostałem. Poddaszek. 3 sekundy i na spokojnie mogę walczyć z tym gościem. On idzie mnie skolapsować. A Dwisek cię uczył grać czy co? Chodź tu. Masz rampę na czaszce. Teraz masz jeszcze podłogę. Nie no, byku, no nie da się patrzeć, co ty robisz, no. Chodź tu, mam cię. Nie trafiłem. Jestem o krok przed tobą, znowu. Ło kurde, to było mądre. Dostał. Dostał 100. Ograł mnie. Giń, mamy to. I co, do następnych, trzymajcie się, miłego dzionka, siema.